Ostatnio ciągle pytacie mnie o coś z darkorbit i cały czas spamujecie mi, że chcielibyście się dowiedzieć, co z tym petem, nie? Ustawiałem mu to zbieranie skrzynek i jak ktoś to napisał, trzeba go prowadzić za rączkę. Bo jak za daleko odlecimy, to coś, jak za blisko latamy, to coś. Trzeba po prostu z nim cały czas go pilnować. Tak ktoś powiedział. No spoko, ale w czym problem? Przecież, żeby pet latał, to trzeba mieć radarówki, nie? Wiecie, o co mi chodzi? Nie? Już wam mówię. Jest coś takiego jak protokoły. To już omawiałem dawno temu, jak peta omawiałem, prawda? Um, oczywiście nie kupujemy pierwszy ani drugi level, bo to jest syf, tylko od razu trzeci. I gdzie to jest? Ym, nie cargo, tylko radarowy. Tu jest. No, jeden powiększa nam radar aż o dwanaście procent. Możemy w sumie wrzucić dwanaście protokołów do peta. To chyba każdy wie. Super, jeszcze mnie zepsują. Ym, I ja sam osobiście nie latam na tych mapkach. Ym, wiecie, gdzie się najlepiej zbiera oczywiście. Najlepiej zbiera się skrzynki na bitkach. Ym, z pierwszej gali. Ej. No. Tak, jak nie macie tego C P U skokowego, to sobie nie zobaczycie. Ym, no i pierwsza gala tutaj. Bo tam jest plus pięćdziesiąt procent z każdej skrzynki, prawda? Ja sam osobiście rzadko kiedy latam na tych mapkach, mało tych skrzynek zbierałem. Jak już, to sobie przy okazji zbierałem skrzynki na przykład na dwa osiem, biłem se straunerki, zbierałem skrzynki, tak, że dla coś, dla jakiejś odmiany po prostu. Żeby nie bić cały czas jednego albo drugiego. No, ale pytałem się ludzi, którzy zbierają tak namiętnie te skrzynki i wiecie, oprócz P P i tak dalej, to już, to już omawiałem kiedyś. Jest nawet filmik o tym, tam jest najlepszy sposób na zbieranie uridium, coś takiego. Ech, skupmy się na samym pecie, bo tylko o to pytaliście. Jakie protokoły mu włożyć? Podobno najlepsze jest pół na pół wstawienie właśnie tych radarowych, czyli sześć radarowych i plus mm, sześć, też na trzecim levelu oczywiście, tych, y, protokołów, y, wydobywczych, który zwiększa, y, zawartość skrzynek bonusowych. No i cargo, ale to w każdym razie z-, zwiększa te skrzynki o trzy procent każdą, nie? Czyli jak włożymy sobie tego sześć, to plus osiemnaście procent ze skrzynki. Oczywiście jeszcze mamy bonus, y, z naszego P P i jak ktoś sobie podwajacze skrzynek kupił, to też to działa. No to wtedy jest, y, w miarę spoko. I naprawdę pamiętajcie, że To trochę kosztuje, żeby przestawić konto właśnie na te skrzynki. Ym, albo jak od razu się robicie pod to, to tam dwadzieścia parę P P trzeba włożyć. Ym, trzeba właśnie tutaj w peta zainwestować, bo wiecie, im wyższy level peta, tym on sp-, sprytniejszy jest, tym inteligentniejszy, ym, y, szybciej podejmuje działania po prostu. I nie będzie się tak często zwieszał jak na niższych levelach. W sensie zwieszał, poleci do jednej, poleci do dru-, pierwszej skrzynki, poleci z powrotem do drugiej. Czasami tak, yy, taki bóg jest po prostu. Czasami się tak zdarza, że on nie umie się zdecydować. Ale na tych wyższych levelach, jak ja mam na przykład piętnasty, to już mu się to praktycznie w ogóle nie zdarza. No i teraz, y, właśnie jeśli macie te sześć na sześć, tak mówią, że to jest optymalnie, to w, w miarę w dużym odległości, w dużej odległości pet sobie zbiera właśnie te, surow-, y, te skrzynki. No surowce też może, w sensie z, z alienów, nie? Ale to, to chyba nie potrzebujecie. I dostajecie jeszcze ten bonus. Mm, Pamiętajcie, że pet, y, mm, jakibykolwiek zasięg nie miał, ile bykolwiek wam tej urki nie przynosił, to i tak pet to pet. On z-, jak ma włączony ten mechanizm, to sam się nie obroni. Pamiętajcie, że on potrzebuje osłon i jeśli macie, to też można mu trochę zainwestować w H P, nie? I ten, y, mechanizm naprawiający. Jak widzicie, że go ktoś klepie, po prostu macie to okienko otwarte tego speta. Oto. I widzicie, że mu H P schodzi, to po prostu klikacie mu tryb ochronny tutaj, ym, i on przylatuje po prostu do was, nie? I wtedy lata dużo szybciej, tam chyba ma sto trzydzieści procent prędkość, to nikt go jest, nie, nie jest w stanie go dogonić. Przylatuje po prostu do was, tam z oddali, wy go naprawiacie tym mechanizmem i znowu ma full H P, y, regeneruje sobie osłonki i go puszczacie dalej, nie? Tak, żeby, y, nie naprawiać go co chwilę, bo ktoś sobie go zestrzeli, nie? Żeby nie był takim łatwym celem. To też musicie na to uważać. To chyba wszystko. No, głównym motywem, to co miałem po prostu powiedzieć, to te sześć na sześć, nie? Że sześć radarowych i sześć na większy bonus. Tak mi ludzie po prostu mówili. Y, Jak latają tyle na tych skrzynkach, to chyba, chyba coś już o tym wiedzą. Ym, jeszcze jak inwestujecie w coś w peta, to jak raz nazbieracie na jeden protokół, y, i wy znowu będziecie zbierać, nie wiem, dwa dni, trzy dni i kupicie drugi protokół, No to średnio, nie? Bo jeden protokół mało daje. Ale pamiętajcie, że co jakiś czas są przeceny na to i rzędu dwudziestu pięciu procent. Więc myślę, że czasem lepiej po prostu kupić kilka naraz, zamiast sobie pojedynczo kupować, ale już z przeceną, nie? To wam wyjdzie tak, że kupicie w cenie trzech, kupicie cztery, nie? Czy mniej więcej tak, no jak macie tam jeszcze premkę i rabat, to już w ogóle. No. Więc rozsądnie z głową i jeśli nie jesteście na tyle mocni, żeby porywać się na P W P, nie musicie tam lecieć na te mapy, możecie sobie na innych zbierać, typu, y, X osiem, X siedem, X sześć, ale tam weźcie sobie po prostu niewidkę i sobie latajcie, nie będą wam przeszkadzać, y, ani alieny, ani inni gracze, bo po prostu się wtopicie w te czerwone kropki na minimapie. To wszystko, trzymajcie się do następnego.